Xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i powiem Wam, że mm, według oczekiwań, tego co oczekiwaliśmy, tego co, o czym mówiliśmy przez ostatnie lata na krypto, atak na podstawowe wartości, najcenniejsze wartości krypto staje się rzeczywistością. A więc to, że coraz częściej mamy takie oto wiadomości w mediach społecznościowych, a więc na przykład Just in, F B I ostrzega Amerykanów przed korzystaniem z usług przesyłania pieniędzy innych niż K Y C, czyli Know Your Customer, Bitcoin i kryptowalut. W tym samym czasie, dosłownie sprzed, sprzed chwili, mamy również twórcy portfela Samurai Wallet. Samurai Wallet to był portfel, gdzie właściwie trzymał jakiś tam poziom twojej prywatności, jeżeli chodzi o twoje, twoje kryptowaluty na portfelu. Co są aresztowani. I oczywiście zarzut jest, zarzut zawsze jest taki sam, a więc money laundering. Jeżeli coś nie wiedzą, co ci zarzucić, to zarzucą ci money laundering i tutaj nie ma, nie ma mocnych. Tak samo C Z. C Z, czyli Changpeng Zhao z Binance, grozi mu trzy lata, ten sam zarzut. Więc to jest, to jest coś, co właściwie już w tej chwili dziennie zauważamy, jeżeli chodzi o krypto. W tym samym czasie mamy również wiadomości o tym, że MetaMask has received well notice from S E C. A więc MetaMask to jest tak jakby skoordynowany, dosłownie skoordynowany, zaplanowany atak w stronę podstawowych wartości człowieka. W tym samym czasie nie pozwala, nie pozwala się wolno używać języka, a więc mówić to, co się właściwie myśli, tylko trzeba wszystko mówić z nurtem. Nie wolno używać pieniędzy w sposób, że tak powiem, prywatny. W ogóle po co ci te pieniądze? Mało tego, powiem wam jeszcze ciekawszą rzecz, którą ostatnio wyczytałem. A więc jest plan taki, aby opodatkować twoją niezrealizowaną moc zakupową. Drogie panie, niezrealizowana moc zakupowa może być opodatkowana. To ci dopiero, to ci dopiero pomysł, prawda? Poza innymi oczywiście, oczywiście szalonymi pomysłami, szalonymi, aczkolwiek e, w tej chwili realistycznymi, do zrobienia. Wszystko jest do zrobienia. A więc e, Jeżeli chodzi o ten metamask i to, że S E C atakuje metamask, to może metamask jest w tej chwili najpopularniejszym portfelem, jeżeli chodzi o krypto, ale ciągle w moim przekonaniu, w tej chwili w moim przekonaniu już nie jest definitywnie jedynym, a może nawet nie jest i wcale najlepszym. Mamy sporo ciekawych portfeli. Ostatnio mówiłem choćby o tym internet money kropka i o, portfel, który w świetny sposób obsługuje świat krypto. Mało tego, że w świetny sposób obsługuje świat krypto, ma sporo zalet. Jakbyśmy tutaj popatrzyli, to wielołańcuchowy portfel E V M, a więc dla, a świetna alternatywa dla metamask, nie zbierają żadnych danych, otwarty kod źródłowy i jest pierwszym portfelem, który dzieli się w stu procentach swoimi przychodami z choćby hodlerami tokena Time. Proszę bardzo. Więc ja o tym portfelu również mówiłem. Warto, że tak powiem, znać alternatywy, zapoznać się z tymi portfelami. Rabby Wallet również wiele osób wiem, że stosuje i, i też jest ciekawym portfelem. Ale hmm, wracając do, wracając do sedna sprawy, ponieważ wiem, że wiele osób jest bardzo, że tak powiem, nowych w krypto, świeżych w krypto i takie oto wiadomości dosłownie sprawiają, że mają pełne gacie. Widzę to po komentarzach. Więc powiem tak, historia uczy nas czegoś i warto sobie czasami sięgnąć do historii i delikatnie zobaczyć, jak było, gdy w tym samym, właściwie w podobnej sytuacji rząd próbował, i tutaj mamy przykład złota, choćby zwalczyć u ludzi chęć posiadania złota, a wcisnąć im do ręki, do ręki papier. Bo jak większość z Was wie, a dla tych, co nie wiedzą, to szybka lekcja historii, w pewnym momencie e, rząd zaproponował, żeby było łatwiej, żeby było bezpieczniej, bardziej, e, że tak powiem, komfortowo dla wszystkich, zamiast noszenia złota i srebra w kieszeni, żeby po prostu zdeponować swoje złoto i srebro w kiesz-, w banku, a bank wyda ci takie oto certyfikaty. Jest to na przykład Silver Certificate, certyfikat srebra, a więc jedna uncja srebra dawała ci jeden taki certyfikat. trzydzieści trzy takie certyfikaty to była uncja złota, a więc trzydzieści trzy uncje srebra równały się uncji złota. To był, to było sztywno zapisane, więc deponowałeś swoje złoto, srebro, cokolwiek do banku, bank dawał ci takie oto certyfikaty i tymi certyfikatami mogłeś posługiwać się wszędzie, bo ten ktoś, kto od ciebie to wziął, ten certyfikat mógł iść śmiało do każdego jednego banku i zamienić go z powrotem na swoje, nie wiem, ulubione złoto czy srebro. Mało tego, to było, to było jakby pewne i wszyscy się tego trzymali, ale w pewnym momencie, jak to wiemy, chciwość wygrywa i, i chciwość wygrała, więc w trzydziestym trzecim roku, i tutaj mamy piękną historię, kiedy rząd Stanów Zjednoczonych właściwie postanowił zabronić posiadania fizycznego złota. Powinniśmy się tylko posługiwać certyfikatami. Powinniśmy tylko się posługiwać, już w tym momencie nazwa była dolarami, a nie złotem i srebrem. Złoto fizyczne powinno zostać zabronione i tak też zostało zabronione. Under Executive Order of the President, boom, maj pierwszy, trzydziesty trzeci rok, złoto zostaje zabronione. All gold coin musi być zamieniony na certyfikaty. No i teraz e, historia jest bardzo, że tak powiem, e, nabiera rozpędu i żeby nie przedłużać, mijają lata, sztuczki e, oczywiście nie da, nie ma szans, aby ktoś, że tak powiem, żeby lis w kurniku oparł się temu, co może, co jest w naturze lisa, a więc krótko mówiąc robi swoje i w pewnym momencie w siedemdziesiątym roku okazuje się, że niestety nie damy rady jako rząd utrzymać, e, utrzymać pegu jeden dolar, jedna uncja złota, jedna uncja srebra, trzydzieści trzy uncje srebra, jeden do, jedna uncja złota. Tego się nie da po prostu fizycznie utrzymać, bo po prostu więcej papierów nagle się okazuje jest w obiegu niż kruszca w skarbcu i co? I ten peg zostaje zerwany. No i tutaj mamy już historię. trzydzieści trzy uncje, trzydzieści trzy dolary za uncję złota staje się nagle osiemset dolarów za uncję złota. I bum. I rzeczywistość uderza we wiatrak. A morał z tego jest z mojego punktu widzenia taki, iż za każdym razem, kiedy widzimy, że coś zostaje nam, um, coś, co jest naturalnie w człowieku, a więc jego wolność, jego prywatność, zostaje nam na siłę zabierana, to staje się to jeszcze bardziej dla nas cenne. Um, Więc jeszcze lekcja fajniejsza mi się teraz przypomniała z naszego podwórka. Pamiętacie? To znaczy wielu, wielu z Was nie pamięta, ponieważ wiele jest młodych osób, ale jest parę osób z mojego pokolenia, a więc pokolenia P R L u, a więc pamiętacie, jak na przykład dolar w ogóle był ala nielegalny w Polsce? Ale kurs dolara owszem był notowany w banku i ten kurs dolara, nie wiem, poprawcie mnie jak się mylę, ale był w okolicach, dam jakiś taki przykład, nie, z głowy trochę, nie jest to rzeczywisty, trzeba to by było na szybko sprawdzić, ale kurs w banku był przykładowo siedemnaście dolarów, siedemnaście złotych za dolara, ale oczywiście nie mogłeś tego dolara kupić w banku. Mogłeś go sprzedać za siedemnaście złotych, ale nie mogłeś go kupić tam. Więc koniki pod bankami handlujący dolarami mieli dolary oczywiście do kupna i sprzedaży po trzysta złotych za dolara. A więc taka była rzeczywistość. Jeżeli coś zostaje zabronione, jeżeli coś zostaje, jest próba sztucznego utrzymania czegoś, to co to się dzieje? Po prostu cena się wymyka spod kontroli. Rozwala to system. Wszystko pęka. I rzeczywistość sama ustanawia, jaka jest czegoś wartość. Możemy sobie, możemy sobie teraz wziąć tutaj najróżniejsze przykłady, od najbardziej czarnych przykładów, a więc, nie wiem, narkotyków, a więc wyobraźmy sobie, narkotyki są zabronione, no nie wyobraźmy sobie, są. Jaka jest cena? Czy, czy w ogóle jest zero dostępności i tak dalej? Czy przestały istnieć? Czy w czasie prohibicji, kiedy alkohol był zabroniony, jaka była cena? Czy przestał istnieć? Jak złoto zostało zabronione? Czy przestało być w obiegu? Czy przestało istnieć? Czy, czy jak dolary były zabronione w P R L u? Czy tego nie ma? Mało tego, weźmy to krok dalej. Co jest walutą na przykład w, i tutaj możemy powiedzieć, w zakładach karnych czy tak dalej. Jeżeli coś jest czegoś, że tak powiem, gdzieś coś zabronione, to nagle staje się to jeszcze cenniejszą walutą. Papierosy, dragi i tak dalej, i tak dalej. Więc nie jest to pozytywne ogólnie, bo jest to, nie jest to pozytywne, aczkolwiek e, ataki w stylu właśnie na tą naszą prywatność, na tą, na, na naszą możliwość korzystania z swoich własnych środków bez trzeciej osoby patrzącej nam do kieszeni. To jest, to jest właściwie sens e, istnienia człowieka, a więc jesteś wolny i masz prawo mieć swoją własną, prywatną przestrzeń wokół siebie i możesz, jeżeli coś ci się nie podoba, powiedzieć, że to ci się nie podoba i nie być za to, że tak powiem, skazywany. Aczkolwiek rzeczywistość jest troszeczkę in, inna i historia nam to pokazuje, w jaki sposób zwykle takie dzieje nabierają, którą stronę nabierają kierunek i co się później dzieje. Więc wiele, wiele, wiele totalnie oderwanych od rzeczywistości i realiów rzeczy dzieje się w tej chwili w przestrzeni naszej, że tak powiem, życiowej. O, jeden z najnowszych, który w ogóle świetnie odwzorowuje szaleństwo naszych czasów, to jest to, że słyszałem, że na przykład słyszałem i czytałem tutaj, że jest propozycja, aby opodatkować niezrealizowaną moc zakupową. Wyobrażasz sobie świetnie, jak świetnie to zostało ujęte w słowa. Niezrealizowana moc zakupowa może zostać opodatkowana. Piękne. Więc e, tak to wygląda. Ale podsumowując i sprowadzając to z powrotem do, że tak powiem, realnego tego, czym i co i gdzie. A więc, jeżeli chodzi o portfele, mamy wiele portfeli, które możemy używać. Jednym z, o których mówiłem właściwie, jest Money, internet money kropka i o. Idealne zastępstwo Metamaska. Mało tego, nawet powiedziałbym, nawet powiedziałbym w tej chwili może być w, może być nawet lepszy. Z tego choćby powodu, że gdzieś tam jest utrzymywana pewna twoja prywatność. Jest szanowana, powiedziałbym. Otwarte źródło jest tego jakby potwierdzeniem. Druga rzecz, jeżeli chodzi o, o właściwie o te właśnie takie mocne ruchy rządowe, czyli Samurai Wallet Founders Arrested, to sprowadza się to do tego, że w pewnym momencie każdy jeden twórca, deweloper e, będzie dosłownie jak Satoshi znikał. Czyli nie będzie go, nie będziemy znali tych twórców. Powstanie jakiś, szczególnie jeżeli będzie to coś ogólnie pozytywnego i dobrego dla społeczeństwa, więc mamy jakiś portfel, mamy jakiś, um, mamy jakiś, że tak powiem, tak jak mieliśmy twórcy zresztą Tornado Cash, również aresztowani. Coś w tym stylu i nagle ci twórcy będą, że tak powiem, nieznani.
Wypuszczą kod, kod będzie otwarty, będzie można z niego korzystać, ale twórcy nie będą znani. W tym kierunku to idzie. Każdy deweloper zacznie myśleć trzy razy, czy czasami, um, czy czasami nie lepiej zrobić to z pewnego poziomu anonimowości. I MetaMask has received well notice from S E C. S E C ogólnie w tej chwili, ostatnio to, to jest taka wahanie nastrojów. Raz jest fajnie, raz jest niefajnie, raz ktoś wygrywa z S E C-iem, raz S E C nagle atakuje. Ostatnio zresztą sporo się dzieje tutaj, jeżeli chodzi o S E C. Również widzimy, że konsensus skarży S E C. To jest, jeżeli o co to chodzi, to konsensus to jest to od Ethereum. Skarżą S E C, że, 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 że wiecie, że tutaj znowu idą nie w tą stronę, że, że sięgają po coś, co, co, co właściwie nie, nie mają żadnego, nie mają żadnego prawa lub też nawet podstawy, aby sięgać w tą stronę. Developer Ethereum Consensus, właśnie tego słowa mi brakowało. Developer Ethereum Consensus złożył pozew przeciwko e, amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, sprzeciwiając się temu, co firma na, nazywa bezprawnym przejęciem władzy e, nad Ethereum przez federalny organ regulacyjny. No to jest, to jest właśnie to, to jest właśnie to, to jest takie przejęcie, próba przejęcia władzy, a więc wszystko musi być pod kontrolą. A tak czy inaczej, jak już mówiłem tutaj wśród, wśród naszych nowych słuchaczy, nie lękajcie się. <laughs> Tak się mówi, nie lękajcie się. Słuchajcie, rzeczywistość, jeżeli gdzieś się postawi ścianka, rzeczywistość znajdzie po prostu swoją własną drogę, aby to wszystko ominąć i w sposób dosłownie, w złoty sposób, w złoty sposób opłynąć to i pokazać um, naturę rzeczy samą w sobie. Tak jak ze złotem. Nie da, nie ma szans, aby coś trzymać. Można chwilę przytrzymać coś przy ziemi, przydusić. Ale jak tego kompletnie, a, a możli, kompletnie nie można tego zniszczyć. Jeżeli tego kompletnie nie zniszczysz, to to wraca. Koniec. Taka jest rzeczywistość. Więc um, nie ma co się przejmować. Trzeba e, robić swoje i zresztą, jak zawsze sobie powtarzamy, w krypto jesteśmy tutaj dla pieniędzy. Pieniędzy w, oczywiście w szerokim słowa tego znaczeniu, a więc właściwie nawet nie dla pieniędzy, tylko pieniądze dają nam wolność, a więc dla wolności.
Bo czym są pieniądze, jak, jak nie tylko i wyłącznie jakby drogą do, do takiej wolności. Ta wolność finansowa to już jest takie oklepane hasło, ale w sumie ala prawdziwe, ponieważ odkładanie w jakichś zusach, P P Kach i tych innych rzeczach, to wszystko widzimy, że to się nigdy w życiu nie sprawdziło nikomu. Ale inwestowanie w samego siebie, swoich własnych środków, bez pośrednika. I, i tutaj ludzie mają różne pomysły na to. Zawsze e, przynosiło to, przynosiło to dobre rezultaty. Więc e, tego się trzymajmy. Jesteśmy tutaj dla pieniędzy, robimy to, co przynosi nam zyski. E, ja wiem, że jest tutaj sporo różnego rodzaju przekrętów, niedo, nie, niedociągnięć, e, osz-, oszustw i tak dalej, ale to jest dosłownie to, czym był Dziki Zachód podczas gorączki złota. Dosłownie to. A my jesteśmy takimi pierwszymi tymi, wiecie, co zaatakowali Dziki Zachód i, i, i próbujemy znaleźć swoją działkę, na której wykopiemy swój golden nugget, czyli złoty nugget i, i, i będziemy po prostu, e, zmieni to naszą e, przyszłość i przyszłość naszej, naszej rodziny. Tak to widzę. A tak ogólnie sporo ostatnio rozmawialiśmy, tutaj koledzy odwiedzili, odwiedzili mnie w Bieszczadach. A tutaj taka piękna pocztówka dla Was z Bieszczad od kolegów. I powiem Wam, że ostatnio rozmawialiśmy tak sobie i e, młode pokolenie, młodzi ludzie, dwadzieścia trzydzieści lat, patrzą na tych starszych, czterdzieści plus i sobie myślą, o jak świetnie, że tutaj się krypto ci starsi za, zainteresują. A znowu ja siedząc tutaj z kolegą w moim mniej więcej wieku, siedzimy i sobie myślimy, kurczę, ale my możemy myśleć dosłownie odwrotnie. A więc patrzymy na młode pokolenie, dwadzieścia plus trzydzieści lat i myślimy sobie, jak świetnie, że oni właściwie zajmują się krypto i inwestowaniem i myślą o swoim, o swoich finansach już absolutnie konkretnie, świadomie i poznają te wszystkie tajniki, które my doświadczaliśmy na własnej skórze, ale um, Z czasem osiągaliśmy jakby dopiero świadomość tego wszystkiego. Mając świadomość tego wszystkiego, co w tej chwili, o czym mówimy w wieku dwadzieścia parę, trzydzieści lat, no to ja sobie tylko mogę wyobrażać, jak pięknie może wyglądać życie po czterdziestce dla was wszystkich. Więc tego wam, tego wam słodko z całej mocy mojej życzę. A... I co? Do usłyszenia. A ostatnio coś tam, no nie, nie dzisiaj nie będziemy mówić nic o wykresach. Wrócimy do wykresów jutro. Trzymajcie się, cześć.